Cześć dziewczyny, z tej strony Paula, Laska Siłaczka. Ostatnio dostałam specjalne zamówienie na trening ramion, także z dedykacją dla Ciebie, Daria. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Zaczynamy trening na ramionka. Uwaga! Będziemy zataczały rączkami literę C. Wyobraź sobie, że rysujesz takie ładne, konkretne, dorodne C. trzydzieści sekund pracy, mocno spięty brzuch i pracujemy. Literka C. Dzisiaj trening ramion bez żadnego obciążenia, czyli trening, który bez problemu wykonasz w domu. Jeżeli tylko znajdziesz piętnaście minut. Trzymaj się razem ze mną. Uwaga. Jeszcze chwila. Proste ramiona i lecimy z pulsem do przodu. Lecimy, lecimy. Muszę sobie lepiej stanąć, żebyś mnie lepiej widziała. Delikatny puls rąk do przodu. I zaraz odmienimy, będzie puls do tyłu. Słuchaj, to są proste ćwiczenia, które niezwykle efektywnie palą łapy. Wiem coś o tym, bo wczoraj to robiłam, przećwiczyłam, wypróbowałam ten trening i po jednej serii miałam dość, a przed nami dwie serie. Tak więc trzymaj się. Jeszcze, jeszcze lecimy, uwaga. I puls tył. Delikatnie ściągasz łopatki, mocno spięty brzuch i niewielki ruch, minimalny. Pamiętaj, żeby nie przyciągać barków do uszu. Jeszcze lecimy, lecimy. Wdech nosem, wydech ustami. Bardzo ładnie. Jest to króciutki trening, który możesz potraktować jako dodatek i mieszać sobie z innymi treningami na moim kanale. O, ja już czuję te łapy, czuję, czuję. O, jest ogień. Ale trzymaj się dzielnie. Jeszcze, jeszcze uwaga. Proste ręce, tylko tyle. Mam nadzieję, że już czujesz, jak palą. Ale jest dobrze, trzymaj się, trzymaj się. Spokojny wydech, wdech nosem, wydech ustami. Proste ręce, wyciągnięte, napięte po same czubeczki paluszków jeszcze. Przed nami zaraz krążenia w przód, później krążenia w tył. Jak zapewne dobrze się domyślasz, trzymaj się, trzymaj. Ręce palą, ale dobrze, krążenia w przód, maleńkie kółeczka. Jest dobrze. Wytrzymaj. Mocno spięty brzuszek. O, jest. Tutaj nie ma żadnej przerwy. Tutaj jest intensywnie. Pół minuty trwa każde ćwiczenie. Zaraz sobie zrobimy przerwę po pierwszej serii. No powiem Ci, wchodzi. Trzeba się mocno skupić, żeby rzeczywiście dobrze to zrobić. Dokończyć krążenia w tył. Minimalne kółeczka. To pięknie pracują na ramienne. Fajnie teraz czujesz ten ból. To jest <laughs> właśnie siła Twoich mięśni. Także trzymaj się dzielnie. Uwaga, szesnaście sekund niecałe.
Wydech nosem. Wydech ustami. Bardzo dobrze. Daria, zmotywowałaś mnie do nagrania tego treningu. Tak więc bardzo Ci dziękuję, że napisałaś, że zamówiłaś. Uwaga, lecimy, łączymy rączki. Łokcie złączone i w, w, pulsy do dołu. Modlimy się, żeby to już koniec. <laughs> Ale jeszcze chwila, dawaj. Mocny brzuch. Pracujemy ślicznie. Jeszcze czternaście sekund niecałe. Kolana w nogach delikatnie ugięte. Jeszcze. Dynamicznie. Zaraz odpoczniesz. cztery sekundy niecałe. Zaraz odpoczniesz i uwaga, strzepujemy i powtórzymy drugi raz. Tylko damy sobie tutaj co najmniej półtorej minuty przerwy. Nie wiem jak ty, ale ja tego potrzebuję, bo naprawdę czuję tę rękę. Super, rewelacja. Pamiętaj, żeby sobie miksować ten trening, dokładać go do treningu na przykład ogólnorozwojowego, który również znajdziesz na tym kanale, bądź do treningu tylko nóg. Zrobi Ci się fajna jednostka treningowa. Jeszcze chwilę. Uff. Niech te ręce odpoczną, bo naprawdę czeka nas wyzwanie, nie lada wyzwanie. Jeszcze pół minutki. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Strzepujemy. Oh, rewelacja. Ja się bardzo cieszę, że ćwiczycie razem ze mną, że mi to piszecie. Jest mi bardzo, bardzo naprawdę miło. Moim właśnie zamysłem było stworzenie takiego miejsca, gdzie babeczki będą wchodziły, gdzie będą się czuły dobrze, gdzie będą chciały ze mną przebywać i gdzieś tam mnie odpalać w swoim domu. Jest mi niezwykle miło. Przygotuj się, uwaga, do rysowania litery C. Zaraz uh, zaczynamy. Uwaga. Literka C. Bardzo ładna taka, okrąglutka. Super. Powiem Ci, że czuję te ręce. Czuję i czuję, że ta druga seria będzie naprawdę ogromnym wyzwaniem. No ale czego się dla Was nie robi? Daria, czego się dla Ciebie nie robi? Super. Jeszcze dziewięć sekund niecałe. Jeszcze, jeszcze. O, ja coś czuję, że będą te ręce musiały naprawdę odpocząć. Uwaga, delikatny puls do przodu. Słyszę, że sąsiad zaczyna wiercić na górze. Ten remont już trwa u niego około trzech miesięcy. Ja sama nie wiem, co on tam robi. I mam wrażenie, że ciągle jest na etapie jakiegoś takiego ostrego kłucia w ścianach. Wiercenia. Trzymaj się, trzymaj się. O, delikatny pulsik. Te łapy same wyciągnięte już bolą. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Trzymaj się. Wydech. Muszę nogami ruszać, cokolwiek muszę zrobić, żeby zająć głowę, żeby nie czuć tego bólu. Puls do tyłu. Minimalnie strzepnę, bo naprawdę czuję. Ściągaj delikatnie łopatki, ściągaj, ściągaj. Ładnie bardzo pracujesz. Super. Jeszcze, jeszcze. Trzymaj się.
Super. Uuu, wiercenie. Błagam, tylko nie wyciągaj tego grubszego kalibru, człowieku. Bo ja się tutaj trochę zdenerwuję. Jeszcze trzymaj, trzymaj, trzymaj. Do samego końca. Super. Tylko ramiona w bok. O, trzęsą się te łapy. Też to czuję. Dobra, skup się. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Ha. Trzymaj, trzymaj, a sama odpuszczam. Ale tak czasem jest. Jest mocno. Jeszcze. Zaraz krążenie ramion w przód. sześć sekund. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Uwaga. Krążenie. Lecimy, już chciałam wyprzedzić. Ha! Chciałam wyprzedzić ten czas. Jakoś oszukać tutaj przeznaczenie, ale tak to nie działa. Trzeba robić swoje. Niewielki ruch. Niewielkie kółeczka. Aaaa! Czy ciebie też tak to boli? Napisz w komentarzu, żeby nie było, że tylko ja jestem taka. Błagam. Trzymamy się, trzymamy się. Dodaj mi otuchy. O! Super. Ta druga seria to jest ogień. Krążenie ramion w tył. Idzie Babyland, ale idzie chyba do swoich misek. Ten kot jest po prostu tak leniwy. Naprawdę nic nie robi. Tylko śpi. Jeszcze jak są te upały, to już w ogóle... Nie wiem, to strzepnięcie naprawdę dużo mi daje. Chociaż taka sekunda, którą odpuszczam. Jeszcze, jeszcze, jeszcze trzymaj się. sześć sekund. Wytrzymasz? Wytrzymasz. Do samego końca. Uwaga. Ostatnie pulsy. To już powinno pójść naprawdę dobrze. Z wydechem. Pięknie pracują ręce. Naprawdę jestem zachwycona. Tylko ćwicz i nie odpuszczaj. Jeszcze. Uwaga, do końca trzynaście sekund. Pracujemy jeszcze. Pompuj, pompuj. Grzywa mi do oczu leci. Czas chyba ją trochę obciąć. Uwaga, cztery sekundy. Jeszcze chwila. Rewelacja, mamy to. Na trzecią serię nawet Cię nie zapraszam, bo ja nie dam rady. Wiem to doskonale. Uwaga. Bardzo, bardzo dziękuję. Standardowo proszę Cię, zostaw łapkę w górze, zostaw subskrypcję, napisz w komentarzu, jak Ci poszło i widzimy się na kolejnym treningu. Dzięki, pa!